Niepokój mój wzbudziła sytuacja, yy, kiedy nakryliśmy czy odkryliśmy dość skomplikowaną sieć wynajmowanych przez Rosjan ludzi, którzy mieli dokonywać aktów sabotażu. Nie o wszystkim mogliśmy mówić, ale najczęściej są to Ukraińcy,
Mhm. Polaków? Mhm.
Oj, to trzeba uważać.
Rosjanie, na przykład zamach na rodzinę premiera Starmera w Wielkiej Brytanii, bomby zapalające, bardzo poważna sprawa.
Mm.
Mało się o tym mówiło, to w ogóle też świat się zmienił, bo przez rok o tym to był wynajęty przez Rosjan młody Ukrainiec i młody Bułgar na przykład, jeśli dobrze pamiętam. Więc tutaj nie ma jakiegoś jednolitego narodowego klucza. Ale kiedy zorientowaliśmy się, że skala potencjalnego zagrożenia, Kolumbijczycy też na przykład byli wynajęci do takiego, to przecież warto sobie uświadomić, że być może zaczęła się wojna nowego typu, bo, ta, bo my nie uchronimy każdego centymetra kwadratowego przed dronem, nie uchronimy każdej, nie wiem, z, y, każdego wodociągu przed sabotażystą, który, ewentualnie dywersantem, który chciałby coś tam zepsuć.
Mhm. Tak. Mhm.
Więc to, że poważne, znaczy poważne w sensie duże, silne państwo decyduje się na taką ohydną wojnę